5, 4, 3, 2, 1, start. 100. Pachołek od prawej. Pachołek od prawej. Tam możesz wypuścić. Prawy 2 nie ciąć. Do lewy 2 przyciąć. Lewy 2 przyciąć. Pachołek od lewej. Pachołek od lewej. Do prawy 2. Szykana od prawej podwójna. Od prawej podwójna. Lewy 3 długi nie ciąć, nie wypuszczać. Prawy 4. Chytra szykana za beczkę.
Od której?
Chytra prawej. But, but, but. Od lewej, od lewej podwójna.
Od której?
Kapcia mamy, prawy 3. Do prawy 3 długi nie ciąć.
Tam jest tak ślisko.
70, prawy 4 ciąć. Do lewy 4 nie ciąć. Do lewy 4 ciąć. Szykana od prawej ciasna. Szykana od prawej ciasna. But, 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 meta. Ślisko.